Witam wszystkich. Chciałem przedstawić swój ekwipunek do zbliżającej się dużymi krokami wyprawy. Jest dużo filmików, które oglądałem, kto co zabiera, jak się spakować w odpowiedni sposób, żeby nie mieć po drodze jakichś problemów, i z każdym oglądniętym filmikiem dowiadywałem się jakichś nowych rzeczy albo o nowych rzeczach zainteresowanie moje wzrastało, widząc kto co używa podczas wyprawy. Liczę na to, że nagrywając ten filmik komuś coś podpowiem yy, i może ktoś też tak jak ja doda coś do swojego ekwipunku, yy, widząc yy, to, co tutaj leży. To jest całość yy, podstawowa, którą będę pakował się na wyprawę. Yy, Nie chcę tu zrobić jakiegoś wielkiego tasiemca. Yy, Chcę przedstawić bardzo krótko yy, to, co zabieram ze sobą, co będę używał podczas wyprawy. Niektóre rzeczy zmieniłem, gdyż od początku, jak sobie planowałem wszystko, wychodziły mi bardzo duże ilości niektórych rzeczy i kilogramy. Każdy wie z nas, że każdy kilogram to jest więcej, to jest szkoda dla naszych nóg. Więc pozmieniałem parę rzeczy. Na wstępie chciałem powiedzieć, w co będę się pakował. Tak jak to już było wcześniej, jak testowałem, cały zestaw biorę sakw Crosso. To jest worek osiemdziesięciolitrowy, dwie duże sakwy na tył dwa razy trzydzieści litrów, dwie małe na przód sakwy dwa razy piętnaście litrów. Sakwy bardzo dobre, polecam każdemu, cena jest przystępna. Ja mam akurat starszą wersję bez kliku i szczerze mówiąc nie widzę żadnego problemu, że nie ma tego zapięcia zaczaskowego. One mi pasują na moje bagażniki do rowera. Już z nimi trochę pojeździłem, obciążyłem, nie ma żadnego wyskakiwania i tak dalej. Trzymią się bardzo dobrze, zachowują się na rowerze super, nie mam do nich problemów. Teraz tak, chciałem podzielić to na kilka etapów. Zrobiłem sobie takie próbne jazdy i się okazało, że mimo tego, że pakowałem się w miarę rozsądnie, to jednak popełniłem błędy. Yy, starajcie się to, co chcecie mieć pod ręką podczas jazdy, mieć yy, dostępne w najbliższej sakwie. Ja to teraz zmieniłem, gdyż ostatnio zapakowałem wszystko na tył, jeśli chodzi o kuchenkę i takie rzeczy typu zrobić sobie herbatę po drodze czy zupkę. I się okazało, że co stanąłem na jakimś postoju i chciałem sobie herbatę zrobić, yy, musiałem cały tył ściągać, żeby dojść do tego. Teraz to zmieniłem i użyłem tych dwóch sakiew yy, na przód małych jako tych podstawowych, do, po, pod, do, żeby mieć to pod ręką. Yy, wszystko, jeśli chodzi o robienie sobie po drodze jakiegoś jedzenia, yy, zapakowane będzie w jedną sakwę małą, yy, tą piętnastkę z przodu. Do niej mam od razu dostęp, mogę ją ro-, rozpiąć i, i, i nie ma problemu z jakimś rozładowaniem wielkim reszty rzeczy. Po prostu mogą zostać na rowerze.
Yy, ok. Zacznijmy od tego, co biorę w ten duży worek. W tym dużym worku namiot yy, Fjord Nansen Korsyka Trójka Compact. Jest recenzja yy, na moim kanale yy, tego namiotu. Przetestowany był teraz niedawno, dwa dni jazdy, miałem prawie trzysta kilometrów, dwieście osiemdziesiąt z groszem. Zrobiłem, jedno spanie miałem. Rewelacja, polecam każdemu. Mimo że jest dosyć spory, yy, waży niecałe pięć kilo, cztery sześćset. Yy, jednak yy, warto moim zdaniem wziąć, gdyż na przykład w przedsionek tego namiotu mój cały rower wchodzi bez problemu, sprawdziłem to. Do tego mogę sobie zrobić jedzenie, jeśli by padało w tym przedsionku i mam bardzo dużo miejsca do spania i do bagaży, co jest bardzo ważne. Nie muszę nigdzie chować ich, zapinać jakoś wielce, pakuję wszystko w namiot i nie, i nie mam nic do pilnowania, także są pod ręką. Yy, materac, to jest materac samo dmuchający się. Miałem go, miałem ochotę go nie brać, jednak po jednym spaniu zauważyłem, że yy, spanie na samej karimacie to nie jest super komfort. Nie chodzi mi o mm, izolację od zimna, bo z tym nie było problemu, bo karimata ta akurat zakupiona yy, jest bardzo dobra, ma podwójną piankę i izoluje super. Jednak w nocy brakuje komfortu. Jak leżymy na cały czas w jednej pozycji, ona się wydusza i czuć yy, po prostu dyskomfort, twarde podłoże. Co daje, co daje nam ten materac? On jest troszeczkę więcej, ma grubości, możemy go nawet ręcznie dopompować, chociaż ja tam tego nie musiałem, on sam, sam się delikatnie pompuje, ma w środku gąbkę rozprężającą. On nam powoduje, że ten komfort nam wzrasta. Powiem szczerze, na kilkanaście dni jazdy, spanie codziennie na jakimś twardym, no to nic nam nie daje, jeszcze gorzej moim zdaniem, więc lepiej sobie wziąć. On waży niecałe dwa kilo, lepiej te dwa kilo moim zdaniem wziąć i mieć święty spokój i lepiej się wyspać, niż potem cierpieć. Yy, co jeszcze wchodzi w ten worek? Yy, namiot, samodmuchający się materac, poduszka z Decathlonu. No powiem, że super sprawa. Bardzo szybko ją się dmucha, jest bardzo wygodna. Fajny materiał, polecam każdemu taką podusię. Ona po złożeniu prawie nic nie zajmuje, nic nie waży, jest super. Yy, śpiwór. Yy, najzwyklejszy, jadę latem, żadnych nie muszę mieć, nie będę miał na pewno jakichś minusowych temperatur, więc yy, podstawowy śpiwór. Yy, to wszystko wchodzi mi yy, w ten worek osiemdziesięciolitrowy, on pojedzie z tyłu na bagażniku. Yy, co biorę w sakwę małą, tak jak mówiłem, tą, yy, tą sakwę, która po prostu będzie pod ręką do, do dostępności. Yy, kuchenkę.
Yy, z gazu na gaz. Yy, zaraz ją tu pokażę, mam ją chyba bodajże w naczyniach. Naczynia też takie podstawowe, kupione na Allegro. Nie mam do jakichś, wiem, wypróbowałem już je, nie mam jakichś wielkich do nich tam pretensji. Materiał jest w miarę dobry, może troszeczkę cieniutki, no ale to są biwakowe, więc mają być lekkie. Jest fajny zestaw, bo jest yy, yy, taka przykrywka, kubeczek, yy, mały garneczek i większy garneczek. Możemy jako patelni to używać. Yy, to jest właśnie ta kuchenka, której będę używał. Naprawdę rewelacja, sprawdziłem, działa i powiem szczerze, że jestem zaskoczony, bo moje pierwsze plany były wziąć kuchenkę, taką y, kostkę Breżniewa na paliwo. Chodziło mi o to, że paliwo dostępne jest wszędzie. Myślałem, że tego kartusza, jeśli by mi gdzieś, nie wiem, zabrakło gazu czy coś, będę miał problem. Się okazuje, że kolega mi tutaj pokazał, że można kupić taką przejścióweczkę, takie male, maleństwo i mogę użyć tak, zwykłego kartusza nie na gwint, to jest przejściówka, ewentualnie taką przejściówkę do napełniania tego kartusza z takich oto właśnie, yy, można je kupić nawet na stacji, yy, z takich pojemników. Nakładamy, ładujemy i na pewno nam starczy. I dlatego yy, przez, no, po prostu przestawiłem się na tą kuchenkę, gdyż to jest bardziej wygodne, szybsze w działaniu. Yy, no i chyba bodajże cały zestaw, patrząc na ilość, mniej by ważył, bo tam bym musiał brać jakieś paliwo ze sobą, chodzi mi o butelkę rozpuszczalnika czy coś, żeby tamtą kuchenkę uruchamiać, a tu praktycznie wkręcam, nakładam, zapalam i już działa. Yy, kartusz to jest akurat ten yy, półkilogramowy. Yy, dwa zapasowe biorę ze sobą. Yy, nie wiem, czy wezmę dwa czy jeden, bo prawdopodobnie to już mi starczy na całe dziesięć dni, ale nie chcę ryzykować, yy, więc jeszcze się na tym zastanowię. W każdym razie jeden z nich na pewno pójdzie. Yy, gazóweczka jest fajna na gwint, rozkładana. czterdzieści pięć gramów. No rewelacja. W takim, takim ok- to jest chińszczyzna jakaś, ale powiem szczerze, działa. Nie mam żadnych zarzutów do nich. Do niej sprawdziłem ją kilka razy. Gotowałem na niej pod rząd wodę na, na, na herbatę, na kawę i, i do tego nawet sobie tam jakiś mały obiadek uszykowałem. Super. Nie, nie widzę jakichś tam minusów tej, tej kucheneczki. Co pojedzie jeszcze w tym mały, w tej małej sakwie? Na pierwsze dwa dni, żebym nie musiał nigdzie super stawać, biorę troszeczkę zupek. Yy, co jeszcze? Krem do, z, z, z filtrem do opalania, bo nie chciałbym jakiś się na początku na słońcu nabawić jakiś, jakiegoś zapalenia skóry, czy tam, żeby mnie spaliło mocno, bo potem to jest bardzo niewygodne. Po co mamy sobie robić jakąś krzywdę? Kawę.
Yy, żona mi tu podpowiedziała, jak cukier wziąć, żeby nie kupywać po drodze w takim yy, używanym bidonie. No fajna sprawa, bo podejrzewam, że jak to odkręcę, mogę przesypywać, nic się z tym nie stanie, a to mi starczy na długi czas. Yy, co jeszcze pojedzie w małym bidonie? Sztućce to wiadomo. Yy, szykuję sobie takie swoje napoje, na, po drodze będę robił, będę kupywał wodę, tu jej nie ma akurat, ale zawsze będę starał się ze sobą te trzy butelki mieć pod ręką, ewentualnie dokupywać po drodze i robić sobie picie na drogę. Będę używał yy, elektrolitów w tabletkach. Yy, do tego są takie sportowe mm, tabletki energetyczne. Yy, czym będę się posiłkował, jeśli dostanę jakiś, nie wiem, yy, przetarć, otarć i innych uszkodzeń skóry, każdy wie, o co chodzi. Yy, sudokrem to jest podstawa i tutaj mam taką yy, w sumie do testów. Yy, żona rozmawiała z jakimś sportowcem, który zawodowo jeździ na rowerze yy, i też jeździ na wyprawy i właśnie polecił takie coś. Yy, maleństwo ponoć jest rewelacyjne. Yy, to jest jakiś sportowy krem przeciw właśnie, yy, pisze centralnie krem do pośladków, co ciekawe. <laughs> Do intensywnej pielęgnacji pośladków. Chroni je przed otarciami. Zobaczymy, dla testów wezmę to, zobaczymy, na ile to się sprawdzi. Ponoć jest bardzo dobre. Yy, potem zobaczymy. Teraz tak, yy, ta sakwa to jest sakwa na przód, yy, na stelaż, na kierownicę. Yy, potrzebowałem czegoś, żeby na przykład jak gdzieś zostawię rower, yy, żeby te droższe rzeczy typu dokumenty, pieniążki, elektronikę tą podstawową gdzieś sobie brać ze sobą, bo rowera nie zawsze weźmiemy wszędzie, yy, do, do wszystkich atrakcji, nie pozwolą nam wjechać im. Tą sak-, ta sakwa jest o tyle fajna, że ona jest na stelażu nakładana, ją wypinamy kiedy chcemy i możemy jako torebkę sobie wziąć. Yy, sprawdziłem, super, mało tego, fajnie się z nią jedzie, gdyż jak mamy coś tu podręcznego, yy, to nawet podczas jazdy możemy sobie coś tutaj yy, grzebać, do, na przykład zostawić sobie jakieś cukierki do ssania, yy, podstawowe rzeczy takie, powerbanki do zasilania telefonu czy, czy lampek. Yy, fajne. Do tego ma mapnik wodoodporny. Ona cała jest ogólnie wodoodporna, ale dla, dla jakiegoś, jak na, wie-, na większy deszcz, yy, mamy do niej taką oryginalną yy, narzutkę. To jest w pełni wodoodporne. Także coś fajnego. Yy, sakwa bardzo dobrze wykonana. Yy, moim zdaniem super. Yy, tutaj mam dwie takie lampki yy, <laughs> z AliExpress, to są na ogniwa. Yy, od laptopa takie baterie. Yy, do czego je mam? One są, yy, to są ogólnie powerbank taki miniaturowy, ale ja go nie będę używał w tym celu. Bardziej mnie interesuje ta funkcja lampeczki. O!
W nocy, już to sprawdziłem, fajnie mi się powiesza w namiocie, to yy, zaczepia do góry i mam to jako lampki podręczne, one bardzo długo świecą. Ja je nie mogłem wykończyć przez tydzień na jednym ogniwie, gdzie od razu mówię, że nie mam tu nowych ogniw, mam używane ogniwa wsadzone, więc jestem w szoku. Widocznie ta dioda, która tu jest, zabiera bardzo mało prądu. To mam jako y, podręczne oświetlenie do namiotu w nocy. Jedziemy dalej. Yy, tu mam taką y, sakiewkę, w której mam, będę miał elektronikę. Dysk do zrzucania danych z y, filmów z kamery, dwie ładowarki mam. Potrójne, jeśli bym znalazł gdzieś możliwość podpięcia się szybszego podładowania, to będę ich używał, ale może jest możliwość, że jeśli trafię na dobrą pogodę, to w ogóle tego nie dotknę, jednak w razie czego biorę, jakby nie miałem pogody, potem powiem dlaczego mogę ich nie użyć. Tu mam zapasowe kable zasilające yy, i taką podstawową elektronikę. Dwie pary okularów, jedne rowerowe, drugie do turystyki. Yy, co jeszcze? To jest bardzo ważne. To są właśnie zapięcia yy, do tych sakiew na, na bagażniki. Yy, już mi się zdarzyło urwać tą gumę. Yy, z mojej winy, bo powiem szczerze, że niepotrzebnie za mocno naciągałem i, i pękła mi ta guma. To są yy, takie zestawy naprawcze, w razie czego biorę dwie sztuki, jakby mi się któraś sakwa wyrwała z zaczepu. Mogę w każdej chwili to naprawić, wymienić i jadę dalej. Yy, biorę ze sobą kamerę sportową. Yy, będzie ona umieszczona na klatce piersiowej, na, tak jak widać na szelkach. Yy, biorę też do niej obudowę wodoodporną, jakby coś się działo po drodze. Yy, to jest ostatni mój taki wybór. Yy, sam siebie trochę się śmiałem, ale się okazało, że nie mam osiemnastu lat i na przykład co się okazało? Na wyprawie zabrakło mi, żeby gdzieś się usiąść. Na ziemi siedzieć cały czas nie za bardzo. Yy, to jest takie krzesełko yy, na Allegro znalezione, bardzo proste, yy, bardzo lekkie, co ważne, takie, o, taki trójkącik rozkładany. Powiem tak, yy, zabrakło mi takiego czegoś yy, i tak musiałem jakoś niewygodnie tam, czy robiłem sobie kawę, czy coś, klęczeć, kombinować. Tu mogę się sobie to rozłożyć, usiąść się ze spokojem, zrobić sobie co, co potrzebuję, złożyć to, włożyć sakwę i mam to gdzieś. Mam, mam po prostu takie, takie miniaturowe siedzenie, żeby po prostu ani dupsko nie bolało niepotrzebnie, a po, po drugie to jest wygoda moim zdaniem. Yy, awaryjnie to po, po, po prostu biorę, bo mi tego zabrakło, szukałem takiego czegoś, znalazłem takie właśnie proste yy, zagrojdy, bo dwanaście bodajże złotych dałem yy, na Allegro.
Yy, cztery gumy zapinające, każdy wie, o co chodzi. Yy, one ogólnie będą trzymać mi tą, tą dużą yy, torbę crossa i karimatę, yy, ale też awaryjnie są, można je użyć jako wszelkiego rodzaju zapinki, yy, jakby coś się stało. Jedziemy dalej. Yy, wezmę sobie, żeby mi tutaj to nie przeszkadzało. Yy, tu nie będę wyciągał, tu już jest jedna sakwa z uszykowanymi ubraniami. Tak naprawdę no, ubrania, każdy ma swój jakiś tam priorytet, co ma wziąć. Yy, ja biorę podstawowe rzeczy, yy, z dwa, trzy komplety strojów rowerowych, yy, coś cieplejszego na noc, yy, i coś takiego do pochodzenia, żebym nie musiał chodzić non-stop yy, w ubraniach rowerowych, mam do przebrania. To już nie będę wyciągał, bo to moim zdaniem każdy bierze swoje rzeczy. Jedziemy dalej. Rękawice na rower tak naprawdę yy, będę brał trzy pary, z tego jedna jest cieplejsza. W razie jakby coś, nie, jakby pogoda mi nie dopisała, zawsze te cieplejsze są lepsze na takie coś. Yy, teraz tak, yy, pokażę może z tej strony. Mówiłem wcześniej, że może ładowarek nie będę używał. Dlaczego? Yy, biorę ze sobą yy, sprawdzony już yy, panel słoneczny. Można ładować dwa urządzenia na raz. Yy, powiem, jechał ze mną yy, dwa dni na rowerze z tyłu. Yy, w jeden dzień było mniejsze słońce, takie pochmurny dzień, można powiedzieć, to słońce się wybijało. W drugi dzień było ostre słońce. W obydwa dni yy, na tym panelu yy, miałem podłączony telefon yy, i yy, światło jedno. Yy, zresztą przeplatałem, bo one się zdążyło ładować i przeplatałem nawet z nawigacją rowerową. To mi utrzymało przez cały dzień jazdy, te dwa urządzenia. Powiem szczerze, super. Yy, planuję tak, że jeśli na przykład moje powerbanki któreś wykończę, będę tym ładował. W każdym razie będę to woził ze sobą z tyłu, bo ma takie fajne karabinki, można to zapinać i można na stałe o, podpinać w ten sposób i na bagażniku sobie to ustawić i cały czas y, ładuję. Mamy prąd darmowy. Yy, powiem, y, że zaskoczyło mnie to, bo w warunkach takich o, próbnych, testowych przez osiem godzin naładowało mi to jednego powerbanka jedenaście tysięcy i drugiego sześć tysięcy, no to jest moim zdaniem wynik super, nie? Od razu zaznaczam dla tych, którzy zaraz będą negować, tak musi być słońce. Pochmurny dzień też ładowało, nie tak, nie tak wydajnościowo, ale ładowało, był prąd jakiś. W każdym razie jako awaryjne źródło prądu super. To jest dwadzieścia osiem watów, jeśli wierzyć tej firmie, także jest dosyć mocny, mocny. Yy, co mam w tej saszetce? Dlatego mówiłem, że nie będę robił tasiemca, nie będę wszystkiego wyciągał, bo nie da rady. To jest yy, Zestaw, gdzie mam wszystkie klucze, które mogą mi się przydać. Tak naprawdę wziąłem y, wszystko w taki sposób, żeby w razie czego mieć do wszystkiego dostęp. Od y, y, łyżek y, do opony, jakbym miał panę, żeby wyciągnąć. Y, oczywiście oliwka do smarowania łańcucha, podstawa. Podstawowe klucze do rozkręcania, imbusy. Y, to wszystko jest tutaj. Mm. To są takie szmatki z, z mikrofibry, jakby tam ręce trzeba było wytrzeć, czy coś przy rowerze było grzebane, żeby sobie po, powycierać. Yy, yy, rączka do telefonu, do nagrywania, yy, latarka yy, zapasowa, oświetlenie roweru. Tak naprawdę biorę yy, dwie czołówki, yy, bardzo mocne. Yy, Jedna będzie jako zapas, czy będę jedną po prostu używał, drugą ładował. Na tył yy, biorę cztery pastylki. Praktycznie jedna zawsze będzie włączona, bo jeszcze mam lampę z tyłu taką centralną, yy, nie, nie, nie zdejmowalną na baterię. Także ona z jedną taką pastylką zawsze będzie działać. Jak pastylka yy, się wykończy, bateria, to zakładam następną, a tamtą mogę podładować, nie ma problemu. Mam zapas w każdym razie. I jeszcze mam awaryjne pastylki takie, kupione bodajże w Brico. W sumie tutaj mam akurat na przód, ale mam też pod, pod siodłem taką samą, tylko czerwoną. To jest taka awa, jak naprawdę by, nie wiem, miałem jakąś tragedię i nie, żadnego, straciłbym całe oświetlenie, to to sobie yy, włączam, będę wtedy widoczny na drodze. Yy, dętki. W chwili obecnej chciałem wziąć cztery, biorę trzy dętki zapasowe. Dlaczego? Mam jeszcze dużo łatek, więc jeśli by naprawdę miałem takiego pecha, że te trzy wykończę, to jeszcze mam łatki do klejenia. Yy, najważniejsza rzecz, apteczka. Nie będę wyciągał, co mam w niej, mam, ta, mam yy, cały zestaw typu bandaże sterylne, yy, waciki, yy, nożyczki, takie podstawowe rzeczy. Do tego mam jeszcze wodę utlenioną, tabletki przeciwbólowe. Yy, to, co w apteczce jest potrzebne. Bardzo jest fajna poręczna, możemy ją zapiąć o, na ramę, na takie rzepy. Mi akurat pasuje na stelaż przed tą sakwą i jedzie sobie na kierownicy, super. Yy, to będzie się ktoś śmiał, ale szczerze mówiąc, yy, wziąłem to testowo na swoje dwa dni próby, co jechałem i przypomniało mi się potem, kurde, mam nakładkę jeszcze na siodełko. Od razu zaznaczam, że siodełko mam dosyć wygodne, mam Gianta Comforta w dwóch plusach, nie narzekam na nie. Jednak każdy wie, że przy jakiejś tam ilości przejechanych kilometrów, no co byśmy nie robili, jakie siodełko byśmy nie mieli, Na pewno to odczujemy. I fajnie mieć, yy, ja to biorę, bo sprawdziłem to i mi się to jakoś spodobało. Założyłem to, tą nakładkę, ona jest żelowa i ileś kilometrów spowodowało mi to, że yy, moje pośladki zmieniły jakoś, nie wiem, yy, położenie i od, po prostu zaczęły odpoczywać. Yy, nie mówię, że to jest super wygodne, bo potrafi to się ześlizgnąć, ale szczerze to ja nie miałem z tym jakichś problemów. Założone było, raz może mi zjechało, poprawiłem, bardziej tutaj ścisnąłem to i jechałem dalej. Biorę to jako, jako bardziej eksperyment i taką, taką w razie W, jakbym, jakbym miał jakąś tragedię yy, z pośladkami. Yy, tutaj też nie będę pokazywał, to jest yy, kosmetyczka, wiadomo, podstawowe rzeczy, mydło, yy, mydło do środki, yy, środki higieny i tak dalej. Yy, licznik, komputerek yy, rowerowy, nawigacja rowerowa, jest też recenzja, nie będę o niej za dużo gadał. Yy, prąd. Prąd to biorę tak. Yy, w sumie biorę sześć dużych powerbanków, to są powyżej jedenastu tysięcy. Co ciekawe, to są swoje roboty, obudowy są kupione na AliExpress, nawet mają la-, lampki takie fajne, awaryjne. Coś fajnego. Yy, można sobie tym coś podświetlić. Yy, takie biorę. I potem biorę jeszcze takie malutkie, mam to bodajże w tej sakwie chyba podręcznej. Tak. Do zasilania kamerki z przodu, czy jakby mi się na przykład y, jakieś światełko y, wyładowało, mogę szybko podładować. A te będę używał praktycznie tylko, y, będę starał się używać y, wieczorem w namiocie, czy podczas jak sobie robię pauzę, a w dzień, w dzień po kolei ładować właśnie solarem. Y, Karimata, mówiłem tak wcześniej, ona jest bardzo leciutka, Wzią, wziąłem ją, kupiłem na Allegro, bo widziałem, że była w dobrej cenie, a ma podwójną piankę izolowaną, także super. Waży niecałe bodajże trzysta gramów, czyli praktycznie jest pióreczko. Mam nadzieję, że to, co tu przedstawiłem, to komuś się przyda. I że jakoś to w miarę rozsądnie, bez jakiegoś dłuższego tutaj owijania w bawełnę przedstawiłem. Nie będę pokazywał ciuchów i tak dalej, bo tak jak mówiłem, to raczej chyba każdy bierze według swojego gustu. Chodziło mi o przedstawienie podstawowego ekwipunku, który będę używał tak naprawdę przez dziesięć dni na wyprawie. Mam nadzieję, że gdzieś się na drodze spotkamy i przybijemy piątkę. Na razie.